Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Ryuukuno, a przed nami Tomb Raider Anniversary. Jesteśmy już w drugim poziomie, dalej w Peru i na dzień dobry słyszę naszego pierwszego przeciwnika. O, zaziął się nam. O. Powiem wam, że te informacje tutaj to mi przeszkodziły wręcz. E, chociaż fajnie było, bo nie pamiętałam, że jest coś takiego jak właśnie adrenalina, tak? I że możemy się tutaj tak pobawić, czy coś tutaj... O, proszę, apteczka na dzień dobry, proszę, proszę, ślicznie. I tu chyba już nic nie ma, czy też coś leży? Nie, nie ma. Okidoki. Jesteśmy w kolejnej lokacji. Znaczy, w sumie wciąż jesteśmy w Peru, tylko tak jakby wchodzimy w głąb. Um. O, nowych przyjaciół. A oni nie mają tej adrenaliny? Interesujące. O, udało nam się, super. Dobra. Teraz sobie zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego nam zostawili. Ale wątpię, tu nic nie widzę. Tutaj też. Tu wszystko zamknięte, no dobra. Oj. Dobra, chciałam spaść na dół, a nie. Czy tutaj coś... Nie widzę. Załapmy powietrza, żeby mieć full, bo trochę nas chyba czeka do przepłynięcia. Żeby nie było, że padniemy gdzieś po drodze. No i rybka z nami płynie.
Okidoki. Mogłabyś się trochę wytrzepać, bo kapie z ciebie. Tutaj mamy chyba do otworzenia tych drzwi. To w razie czego jakbyśmy gdzieś spadli, to już nie musimy pływać. No. O, i tu przeskoczymy do tego kolejnego budynku. O, patrzcie. A, myślałam, że zdążę. O, otworzyliśmy sobie kolejne, super. Teraz chyba ta skrzyneczka nam się trochę przyda. No, puszczaj się. Znaczy, nie, nie puszczaj się, ale... <laughs> Dobra, nieważne, nie było tego. <laughs> O, tam coś leży. I tu możemy wskoczyć, czy coś tutaj ciekawego będzie. Oprócz jakichś waz i duperelków. Widzę apteczkę i naboje. Dziękujemy. O, jak gdyby nigdy nic, leży klucz. Do wioski, tak? Coś jeszcze? A, tutaj też mogli nam coś dać, nie? Dobra, to chyba wszystko. To teraz ten klucz można gdzieś tutaj użyć. No tutaj jest zamknięte, to pewnie tu. No. Okej. No już słyszę. Hej, czemu? No. Nie wiem, co się... Ten mnie zaskoczył, tak wyskoczył nagle. No. Zablokowałam się w ścianie. Dobra, jeszcze coś będzie? Bo już więcej ich nie będzie, tu nic nie widzę. Tutaj też nie. Ciekawie. Ale dobra. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Pójdziemy w lewo. Lewa strona jest fajna. <laughs> Czy coś tutaj ciekawego mamy? Nie widzę. Zastanawia mnie, ile z tych artefaktów, które gdzieś tutaj mogą być, ominę tylko dlatego, że nie zwrócę po prostu na nie uwagi. A będą się rzucać nawet w oczy, nie? Oj. Kawałek dalej miałem iść.
Ciekawe, czy coś tutaj będzie. Jakieś nietoperze czy coś. O. Mówiłam. Dobra, udało nam się otworzyć, znaczy otworzyć, zahaczyć tam te jedno skrzydło. Um, teraz lecimy na prawą stronę. <clears throat> Co by nie czuła się gorsza, ją też trzeba odwiedzić. Czy tutaj coś mamy? Nic nie widzę. Ojeju. Tutaj tych niektórych przejść to nie widać. Ja nie wiedziałam, czy tu mam skakać, czy gdzieś indziej. Ale dobra, udało się. Tutaj też chyba będzie jakiś nietoperek. Nas zaatakuje. Żądny naszej krwi. Nie uda ci się. No. Co ty strzela gdzieś po ścianach, nie? Bardzo podoba mi się ta część, ale jednak nie jest ona jedną z moich ulubionych. Nie należy do takich. No i udało nam się otworzyć piękne wrota. I co dalej, co dalej? O, tam widzę, że coś leży nam. Wow. Ciebie to się tutaj nie spodziewałam.
Musimy się teraz cofnąć. Oj. Chyba se najecha- najechałam se na buta chyba. No, jeszcze kawałek. Weź tego trupka. Damy radę? Dobra, już dalej ciągnąć nie muszę. Okej. Kolejna dziura. Czy też tutaj coś się znajduje na dole? Nie widzę, nie widzę. Widzę jakiś słup. Słyszę strzałki u góry. Tak, w końcu słyszę. Bo tym razem gram ze słuchawkami i słyszę wszystko, co się dzieje. Przyznam, że to jest fajne uczucie. W sensie myślałam, że będzie mnie bardziej rozpraszało, ale jednak no wiem, czego mogę się spodziewać w niektórych momentach i to jest w sumie super. Że radujmy się. <laughs> No. I takim oto sposobem ukończyliśmy sobie kolejny poziom. Ym, jak widać, ominęliśmy ten jeden artefakt, który gdzieś tam nam się musiał błyszczeć. Ale cóż tam, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to gorąco zachęcam do postawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Zapraszam was także na mojego Instagrama, link do niego w opisie, jak zawsze. I co, mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!